Nie ma osoby, która nie umiałaby manifestować, więc dobra wiadomość jest taka, że Ty też umiesz to robić. Naturalnie. I trzeba się zastanowić właśnie, co dokładnie manifestujesz. Zwrócić na to uwagę. Za chwilkę to rozwinę, ale w ostatnich latach tak naprawdę temat manifestacji jest dosyć głośny. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ coraz więcej osób jest świadoma swojej siły. Bardziej wierzą w siebie, jakie rzeczy się udaje zmanifestować, jakieś nie, które rzeczy potrzebują więcej czasu, albo nasza transformacja potrzebuje więcej czasu. Natomiast niektórzy z Was właśnie możecie myśleć, że wszyscy dookoła coś manifestują, ja raczej nie umiem, mi nic nie wychodzi, nie wiem, co mam zrobić. Jest tyle informacji, różne blogi, różne podcasty, książki, YouTube, Instagram, TikTok, że tej wiedzy jest ogrom i nie wiemy, jak dopasować tę wiedzę pod siebie i co tak naprawdę mamy robić. Więc w tym filmiku przekażę taką uniwersalną zasadę, która po prostu jest, nie trzeba się jej uczyć, trzeba ją po prostu zrozumieć i dostosować do siebie. Zanim się rozwinę, dwie informacje. Patrzę tutaj, ponieważ widzę siebie, gdy patrzę tutaj, tracę myśl, więc postaram się jakoś to uregulować i trochę tu, trochę tam, więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Druga rzecz, ja zdaję sobie sprawę, że robię czasem błędy językowe. Przepraszam Was bardzo, jeżeli kogoś to boli, ktoś to słyszy, mnie też to boli, ale jak gdy się rozpędzam, to nie myślę o tym. I chodzi o to, bym przekazała to, co chcę przekazać, byście zrozumieli, co ja chcę powiedzieć. Więc mam nadzieję, że przynajmniej to wynagrodzi. Ale postaram się <laughs> tego nie robić, chociaż ja dopiero gdy odsłuchuję, wiem, że zrobiłam jakiś błąd. Ale umówmy się, kto z nas nie popełnia błędy. I to jest coś, czego nie planowałam mówić w tym filmiku. Tak naprawdę ten filmik w ogóle nie jest zaplanowany, po prostu na spontanie usiadłam, włączyłam kamerkę i po prostu zaczęłam mówić to, co mam przygotowane. Tutaj lista filmików, która się pojawi po prostu u mnie na YouTubie i zaczęłam od pierwszego po prostu tytułu. Jeżeli będziecie czekać na idealny moment, by, nie wiem, mieć jakiś tytuł magistra, by przeczytać jeszcze 10 książek, by nauczyć się lepiej mówić i nie seplenić, albo, nie wiem, wymawiać R, albo nie robić błędów językowych, to mija ogrom czasu. Więc po prostu zacznijcie z tym, co macie. I osoby, z którymi to zarezonuje, super, jak z którymi nie zarezonuje, no to trudno. Wy żyjecie dla siebie, robicie to dla siebie. I jeżeli też macie intencję pomóc, właśnie coś przekazać fajnego, no to robicie coś dobrego. No, to tak na marginesie. I o co mi chodzi z tym, że każdy człowiek na ziemi naturalnie manifestuje, tego nie trzeba się uczyć, do tego nie trzeba jakoś specjalnie siadać. Ja natomiast to robię, siadam przy kawie i manifestuję, no bo to mi przyspiesza proces, to ze mną zarezonowało. W ten sposób ze mną zarezonowało. Natomiast każdy człowiek odczuwa energię i emanuje tę energię. I dosłownie każdy człowiek jest jak magnes, który przyciąga śrubki. I zawsze coś przyciągamy, zawsze. Czy to są te dobre sytuacje, czy to są te złe, czy neutralne, ale Siedzę tutaj, a wokół mnie tego nie widać, bo my nie mamy możliwości zobaczyć takich bardzo subtelnych energii, aury, ogólnie tej energii wokół nas, która przyciąga, która manifestuje to, o czym my właśnie myślimy. I najczęściej nawet to, co my nie myślimy świadomie, a nawet podświadomie. Dlatego w tych manifestacjach pojawia się temat medytacji, no bo medytacja pomaga wniknąć w podświadomość i zwalczyć jakieś tam przekonanie, czy zmienić sposób myślenia na tematy, które my myślimy, że w umyśle świadomym niby spoko, przepracowałam, a tak naprawdę z tyłu głowy jeszcze to gdzieś jest. A manifestuje się też to, co mamy z tyłu głowy. Więc możemy sobie wmawiać, że nie, no ja tam jestem pewna siebie, a w środku <sighs> no właśnie. Więc będzie się manifestować to, co mamy w środku. To, kim jesteśmy, czym jesteśmy, co mówimy, co myślimy, jak reagujemy na różne sytuacje. I najprostszym sposobem, ja wiem, że jest wiele szkół o tych afirmacjach, że warto, nie warto i tak dalej. Dla mnie afirmacja po prostu to jest zwykłe zdanie, które jest pozytywne od tego negatywnego, które sobie powtarzamy. Może trzeba odejść od tych profesjonalnych nazw, afirmacja, manifestacja, prawo przyciągania. Po prostu chodzi o to, by uwierzyć, że możemy zasługiwać też na coś dobrego. Bo będąc bombardowanymi z różnych stron, że życie jest ciężkie, złe, same katastrofy, same, wiecie, niefajne rzeczy, no to ciężko nam jest wierzyć w dobre rzeczy, bo jesteśmy programowani tak od urodzin, od dzieciaka. Więc dla mnie afirmacja to jest po prostu inne zdanie niż to, które sobie powtarzałam do tej pory, więc to jest po prostu pozytywne zdanie, czyli po prostu coś, co chcemy mieć w swoim życiu, wypowiadając to po prostu słowami. Nie wiem, czy ja to dobrze przekazałam, ale cieszę się niesamowitym zdrowiem. No okej, można to nazwać profesjonalnie afirmacją, ale to po prostu jest fajne zdanie, które przez to, że sobie będziemy to powtarzać, będziemy na przykład może wchodzić w stan medytacji i tak dalej. Na przykład cieszę się niesamowitym zdrowiem albo zarabianie dużych pieniędzy jest dla mnie bezpieczne, bo do tej pory powtarzaliśmy sobie, że to jest albo nie powtarzaliśmy, bo to mogło siedzieć w podświadomości, że na przykład my myślimy sobie, że chcemy dużo zarabiać, a w środku jest, podświadomość mówi, ale zarabianie powoduje, że ty jesteś złą osobą, no bo na przykład zauważcie w bajkach, nawet Kraina Lodu, Elsa i tam dalej, i tak dalej. Ten bogaty król i tak dalej, on zawsze jest zły. W każdej bajce to jest zła postać. Bogaty równa się zły. Więc może podświadomość ci wypiera, że ty nie możesz tak naprawdę dużo zarabiać, bo w podświadomości myślisz, że ty będziesz wtedy złą osobą. Albo że dużo pieniędzy, no to ktoś cię oszuka, ukradnie ci wszystko i twoja rodzina będzie zagrożona. Więc po co ty masz być bogata, skoro to jest zagrożenie i niebezpieczeństwo. Dlatego Ważne jest siebie posłuchać i na przykład właśnie medytując albo siedząc sobie po prostu, wiecie, no, z zeszytem i pisząc coś. W ogóle odsyłam Was do filmiku Intuicyjne pisanie, must have, nie będę o tym dużo mówić, zaufajcie mi, kliknijcie sobie w to po tym filmiku, obejrzcie i dajcie mi znać. Serio. Gwarantuję, że to jest game changer. Więcej nic nie powiem. Zobaczcie, zaufajcie. Więc te afirmacje, te pozytywne po prostu zdania mają pomóc zacząć zwracać uwagę, że szklanka jest do połowy pełna. Bo negatywne przekonanie to, że Jezu, czemu ta szklanka jest, czemu tu nie ma więcej wody? I na to zwracamy uwagę i zaczynamy w życiu widzieć więcej braków. Na przykład, czemu jestem na przykład kelnerką, dostałam tylko 2 złote na piwku. Więc gdy zaczniemy po prostu mówić te pozytywne zdania typu ale super, że mam wodę, super, szklanka jest do połowy nawet bardziej pełna. I na przykład o super, dostałam 2 złote. Więc my skupiamy się na tych fajnych rzeczach i automatycznie ta energia, ten magnes w nas się aktywuje na tą drugą stronę. Na te śrubki, które chcemy przyciągać, a nie na ten złom, który nie jest nam potrzebny, ale jest po prostu to dla nas naturalne. Więc oczywiście to przejście z tych przekonań negatywnych do afirmacji jest dla nas ciężkie, no bo musimy zacząć być troszkę innymi ludźmi, a to zawsze jest dziwne, to zawsze jest takie, no na przykład jak nigdy nie chodziłaś na siłownię, bądź nie chodziłaś na siłownię, pierwszy trening jest dziwny, ale 10. jest już normalny. Tak samo z afirmacjami. Specjalnie tak robię te oczy, bo właśnie ten filmik jest dla ludzi, którzy już są zmęczeni tymi słowami, tymi pogadankami. Więc ja po prostu traktuję manifestację jako coś, co mi pomoże być pewną siebie osobą, która widzi świat takim, jaki chce, ale wierzy w to, że czeka na nią naprawdę fajne i wartościowe rzeczy. I po to jest ta afirmacja, manifestacja. Ale jest takie bardzo fajne ćwiczenie, żeby w ogóle zdać sobie sprawę, jakie mamy te przekonania w tej podświadomości. Co tutaj siedzi właśnie z tym bogactwem, albo większość z nas, uwaga, pewnie to możecie wiedzieć, możecie nie wiedzieć, ma lęk nie przed porażką, a uwaga, lęk przed sukcesem. I nawet ja to mam, ja to mam. Ja też mam takie przekonanie gdzieś tam jeszcze z tyłu głowy, gdzieś mi tam wychodzą, że właśnie bycie bogatą osobą to jest bycie złą osobą, więc gdzieś tam, no jak mogę przyciągać jeszcze więcej, skoro mam Gdzieś tam jeszcze ten zalążek tego myślenia. Chociaż ja zrobiłam wiele pracy, włożyłam w to, więc jestem już w tym miejscu, w którym jestem, za które jestem bardzo wdzięczna, ale jeszcze pracy trochę jest przede mną. I tak naprawdę rozwój osobisty to jest praca do końca życia. Wracając do ćwiczenia, przy okazji zapalę sobie świeczkę, bo bardzo ładnie pachnie, jest spropko, taka złota, waniliowa, taka mega basicowa, ale naprawdę przepięknie pachnie. To jest taki, teraz podpalę sobie paznokieć, jest takie ćwiczenie, od którego w ogóle zaczynałam, po prostu zaczynałam i które mi pozwoliło zauważyć takie moje wstępne pierwsze rzeczy, które musiały wyjść, żebym zaczęła pracę nad sobą. I to ćwiczenie wygląda tak. Weźcie sobie taką zwykłą kartkę, po prostu zeszyt, może na przykład taki normalny, mniejszy zeszyt, gdzie jest po prostu, wiecie, dwie strony. I na przykład na tej stronie napiszę sobie sferę życia pieniądze, na przykład na tej miłość, na tamtej, na kolejnych kartkach przyjaźń, jakość życia, odpoczynek. I napiszcie, uwaga, po 10 negatywnych przekonań, które wyjdą z Waszej podświadomości. I to ćwiczenie wygląda tak, że pierwsze 5, 6 albo nawet tylko 4 przyjdą szybko. Natomiast, żeby napisać je 10, to potrzebujecie nawet czasem dnia, tygodnia, 2 tygodni, żeby to wyszło. Możecie dać sobie cel 15, jeżeli chcecie od razu gdzieś tam oczyścić siebie bardziej, ale jeżeli dopiero zaczynacie, to polecam po prostu zrobić te 10, żeby właśnie móc pójść dalej. I chcę doprowadzić Was do takiego momentu, żebyście sami widzieli, jaki najlepszy sposób jest dla Was i co Wam też pomoże, by zacząć zauważyć, że szklanka jest do połowy pełna i zacząć przyciągać, bo prawo przyciągania niestety właśnie nie da się wyłączyć i powiedzieć sobie, okej, ja już dzisiaj nic nie przyciągam, <laughs> wyłączam to, jest okej. My zawsze coś przyciągamy, zawsze, bo nie da się tego włączyć i ludzie właśnie naturalnie są sami energią i przyciągają energię podobne do nich, do nas. Więc gdy ja jestem w częstotliwości HZ 312, to będę przyciągać taki scenariusz, takie właśnie sytuacje, które będą mi udowadniać moją teorię o życiu. Na przykład, że ludzie nigdy mnie, zawsze mnie nie szanują, no to przyciągam właśnie ta częstotliwość do mnie przyjdzie, sytuacja, gdzie na przykład ktoś na przykład w kasie mi powie, na kasie w jakimś sklepie mi powie, że nie wiem, że ja jestem jakaś taka i nie taka, że nie mam prawa głosu, albo nauczycielka w szkole na mnie nawrzeszczy, albo ktoś w pracy mnie poniży, więc będę musiała zobaczyć w świecie realnym dowód na to, że rzeczywiście ludzie mnie nie szanują, ponieważ ja tak emanuję. I kolejna rzecz, ten cały wszechświat, to po prostu ta energia, to wszystko, co wokół nas jest, to przezroczyste coś, czego my nie widzimy, a co czujemy, nie wie do końca też tak jakby co jest dla nas dobre, co nie, To po prostu ta energia przyciąga po prostu to, kim jesteśmy, co czujemy. Więc jeżeli czujemy się beznadziejni, brzydcy, niepewni siebie, nie warci miłości, więc od razu dajemy sobie taki podpis, to przyciągam. Tak, to chcę, bo to jest moja rzeczywistość, w to wierzę i o tym myślę, więc tak ma być. Jeżeli zaczynamy to zmieniać, więc na początku będzie to dla nas dziwne, zasługuję na miłość, cieszę się niesamowitym zdrowiem, pieniądze są dla mnie bezpieczne, to jest dziwne. Ale musi minąć momentum, rozkręcić się to momentum. U kogoś to może być kilka dni, tydzień, 2 tygodnie, 2 miesiące, 3 miesiące, pół roku, w zależności kto jak intensywnie pracuje nad sobą, jak bardzo się nie chce poddać, bo ważne jest, by się nie poddać, bo bardzo łatwo jest się poddać. I bardzo łatwo jest wrócić do starych przekonań, bardzo łatwo. I już tyle razy wracałam i zaczynałam od nowa, ale nawet jeżeli wrócicie do starych, to pamiętajcie, że możecie następnego dnia wrócić albo za godzinę wrócić i kontynuować swoją pracę, żeby w ogóle tego już, by się nie poddać, ale to już właśnie mówiłam. I zacząć mówić sobie, zacząć wierzyć, że zasługujemy właśnie na te lepsze rzeczy, więc skoro my i tak zawsze coś przyciągamy, przyciągamy w to, co wierzymy, to, co czujemy, to, o czym myślimy, więc to jest fakt, że my zaczniemy to manifestować. To nie jest magia, to nie jest manifestacja ta taka odrealniona, że trzeba być jakimś wybitnie uzdolnionym, wtajemniczonym i takim świętym, by manifestować. Po prostu to jest fakt. W to nie trzeba wierzyć, bo czemu na przykład ludzie mówią odpukaj albo nie wiem, nie mów tak, bo zapeszysz. No właśnie, bo gdzieś tam wiedzą i czują, że jest coś takiego jak prawo przyciągania, ale w te rzeczy dobre już niekoniecznie. No bo innym w polityce wyżej jeszcze tak dalej się nie opłaca, by nam się żyło lepiej. Wiecie, o co mi chodzi? Zwróćcie na to uwagę, że raczej w wiadomościach przekazują tylko tragedię, niż że życie jest piękne i trzeba się cieszyć życia, no bo to jest dla nich lepsze. Więc wypiszcie sobie po te 10 takich negatywnych przekonań i wybierzcie sobie, na przykład macie 3 sfery życia i znajdźcie takie po jednym złym przekonaniu z jednej sfery życia, takie najbardziej mocne, takie, że czujecie to aż w kościach, że kurde no, czuję to. Na przykład, że pieniądze to niebezpieczeństwo, albo nie wiem, pieniądze to jest, trzeba zarabiać tylko ciężką pracą i ty wiesz, że tak może tak wcale nie trzeba, albo że ty tak nie chcesz, więc z tego złego przekonania tworzysz zdanie przeciwstawne i wychodzi po prostu pozytywne zdanie, czyli tak zwana afirmacja. Czyli zarabianie pieniędzy jest dla mnie łatwe i przyjemne. Zarabiam pieniądze w łatwy i naturalny sposób z oczekiwanych i nieoczekiwanych źródeł. Stwórzcie z tego zdanie, które będzie Was wspierać, a nie dobijać. No. I na przykład z drugiej sfery życia tak samo, że na przykład nie jestem godna miłości, nie wierzę w siebie i tak dalej, to Zasługuję na miłość, przyciągam ludzi, którzy dają mi tę miłość, ja umiem kochać, jestem osobą warta uwagi, jestem pewna siebie i na przykład z jakiejś jeszcze sfery życia stworzyć takie trzy pozytywne afirmacje, bo ja polecam mieć dwie, maksymalnie trzy afirmacje, które będziecie powtarzać w danym czasie. Nie mieć ich 10, 15, 130, a mieć takie dwie, trzy, które będziecie tak długo wałkować, tak codziennie, bo Wam się też chciało, a nie wiecie, że macie 7 do powtórzenia, to jest trochę męczące. Macie takie dwie, trzy zdanie, że pieniądze są dla mnie bezpieczne, ludzie zwracają się do mnie z szacunkiem. Takie rzeczy wewnątrz Was, podświadomość. Wiecie, że to podświadomość, bo zrobiliście tutaj na przykład ćwiczenie i wstajecie rano i mówicie, ludzie się zwracają do mnie z szacunkiem, jestem, nie wiem, wartościową osobą, jestem odpowiedzialną osobą i zasługuję na miłość, pieniądze są dla mnie bezpieczne. I powtarzacie tak sobie te dwie, trzy afirmacje dzień, dwa, trzy, miesiąc, aż będzie klik. A uwierzcie mi, że klik będzie, u każdego z nas ten czas jest zupełnie różny. U mnie kiedyś, pamiętam, te 5 lat temu był klik dopiero po 2,5 miesiącach. Przez 2,5 miesiąca mówienia afirmacji nic nie wierzyłam, nic się nie działo. Ja ryczałam jak po prostu, nie wiem, jak do kogo można to dopasować, ale strasznie płakałam do lustra, nienawidziłam siebie, swojego głosu, wyglądu, twarzy, wszystkiego. Bałam się popełnić błąd, bałam się być nieidealna, bałam się być skrytykowana, teraz mam to gdzieś, totalnie gdzieś. <laughs> I to wymaga ode mnie czasu, bo poddać się jest łatwo. Tak samo idziesz na siłownię, robisz tydzień treningu, masz motywację, później łatwo jest się poddać. Tak, to jest to samo. To jest to samo. Nasz umysł jest tak samo wymagający jak nasze ciało. Po prostu wszystko zaczyna się tak naprawdę od umysłu, bo żeby nawet pójść na tą siłownię, trzeba sobie dać takie zadanie, że wyrobić nawyk. Wyrobienie nawyku to jest robienie rzeczy nawet kiedy nam się nie chce, by tylko nawet pójść, pochodzić 30 minut na kardio na siłowni właśnie, by trzymać tego nawyku. Nawet powiesz tylko raz dziennie tam afirmację, to już jest lepsze niż nic. I wstajesz rano, mówisz tę afirmację, jedziesz do pracy na przykład pociągiem, mówisz tę afirmację, jedziesz tramwajem, mówisz afirmację, jedziesz autobusem, pieszo, nie wiem, samochodem, powtarzasz, wracasz do domu, powtarzasz, jesteś w domu, powtarzasz, myjesz się, powtarzasz, pijesz kawę, powtarzasz, żeby jak najczęściej się tym otaczać, by szybciej w to uwierzyć, by to się stało twoim nowym przekonaniem życiowym, że no bo rodząc się w jakimś środowisku, myślimy, że to jest prawda życiowa, że tak mają wszyscy, a na przykład ktoś się rodzi w totalnie innym środowisku, na przykład obfitości, miłości, to dla niego to jest naturalnie i nie wie, że może być inaczej, więc to, gdzie się urodziliśmy, nie definiuje to, jak będzie cały czas wyglądać. Wszystko zależy od nas. Więc jeżeli chcesz lepiej żyć niż do tej pory, zatroszczyć się o siebie, po prostu o siebie, to bądź uparta, bądź uparta, nie poddaj się po tygodniu, dwóch, bo to nie działa, to zadziała, tylko musisz być wytrwała, wytrwały i będzie klik, będzie klik, musisz mi po prostu zaufać. A mówię to dla Twojego dobra. A więc podsumowując, to jest bardzo ważne podsumowanie, więc zostań do końca.
Pamiętaj, że lepiej zrobić minimum niż nic, ale jeżeli będziesz sobie w dobie powtarzać, że jesteś beznadziejna i raz tylko powiesz afirmację, że no dobra, nie jestem beznadziejna, to za mało. Musisz jednak trochę bardziej przeważać i mówić te rzeczy, które chcesz, żeby przebiły te negatywne. Więc nie bądź leniwa i nie bądź leniwy. Znowu się patrzę tutaj, nie tutaj. Będę tutaj patrzyła. <laughs> Manifestacja nie jest dla wybranych, nie jest niczym skomplikowanym, nie trzeba w nią wierzyć, nie trzeba coś wyjątkowo robić, po prostu już budząc się rano, <laughs> przyciągasz to, co mówisz, na przykład o, nie ma klientów, o, nie ma pieniędzy, o, pewnie znowu szefowa będzie miała zły humor, o, coś tam, coś tam, pewnie zaraz nie będzie miejsca w autobusie, będę stała całą drogę. Tak, takie będzie życie twoje, bo tak mówisz sobie, w to wierzysz, to powtarzasz. Więc tak samo uwierz, że na ciebie czeka zawsze miejsce, że szefowa będzie miała dobry dzień, że szefowa nie ma wpływu na twój dzień, że ty sama kontrolujesz swoje myśli i emocje i zacznij wierzyć w to, że czekają też na ciebie dobre rzeczy. Więc nie poddawaj się, nie bądź leniwa, bo to chodzi o twoje życie. O twoje życie. Dzień mija. W ogóle nie wiem, czy zauważyłaś, że czas mija naprawdę szybko. Ja nie wiem, może przez to, że jestem coraz bardziej dorosła, to zauważam, ale to totalnie jest. Tydzień to jest dosłownie jak jeden dzień, nie dłużej. Ja to tak odczuwam. Więc czas i tak minie. Zadbaj o siebie, o swoje dobro i uwierz w to, że skoro i tak przyciągasz na przykład negatywne rzeczy, bo łatwiej ci nie uwierzyć i prawo przyciąganie działa cały czas, więc tak samo automatycznie zacznie przyciągać dobre rzeczy. Jeżeli rozkręcisz to momentum, bo musi minąć ten określona ilość czasu, by złamać to negatywne na to pozytywne i żeby to się rozkręcało pomału i pomału i tak dalej, więcej i więcej i więcej, więc musisz to rozkręcić. Rozkręcanie momentum trwa u każdego inaczej, inny okres czasu. Nie można się poddać, ale zawsze jest fakt, to jest fakt, że to prawda, bo przyciągasz jakieś rzeczy, o których myślisz, więc możesz zacząć myśleć inaczej i przyciągać inne rzeczy. Po prostu odwrotność. Więc nie musisz szukać więcej udowodnień, więcej, nie wiem, dowodów jakichś magicznych i tak dalej. Po prostu spróbuj, a żeby spróbować, trzeba się nie poddać. No, to jest chyba najtrudniejsze. A osoby, które trafiły na mój profil pierwszy raz albo dawno mnie nie oglądały, nie wiedzą w ogóle, kim jestem, co ja tutaj robię, to jestem Anastazja, po prostu nagrałam filmiki, kieruję się w życiu impulsem, czyli czuję, działam, nie czekam, że będę idealna. To się na co dzień manifestuję, na co dzień dużo rzeczy sobie zmanifestowałam już przez jakiś okres czasu, o których o tych rzeczy mogę Wam opowiedzieć. Zajmuję się na co dzień astrologią, bo jestem astrolożką.
I analizuję kosmogramy urodzeniowe, więc jeżeli takie tematy Was interesują, jak Wasz wykres urodzeniowy, co kryje Wasz kosmogram, jakie talenty, jaki potencjał życiowy, jaką misję życiową, jakie lekcje, jakie przeszkody, jakie pieniądze. Gdzie są te pieniądze, jaka ścieżka kariery, jaką miłość potrzebujecie, kogo przyciągacie na co dzień. Kiedy poznacie na przykład tego partnera, znaczy kiedy ja nie jestem wróżką i nie przewiduję przyszłości, kiedy spotkacie i gdzie, to są takie energie o Was. To jest po prostu kosmogram na podstawie Waszej dokładnej godziny, miejscowości i dacie urodzenia i widzę Was po prostu. I mówię to, co Wy już i tak czujecie, ale na przykład wiele lat zajmuje to, by w ogóle to przed sobą przyznać, a czasem to, co usłyszycie od kogoś, zarezonuje dużo szybciej i dużo szybciej zaczniecie też wierzyć w siebie. Kosmogram jest po to, by w siebie uwierzyć i działać po prostu na maksa. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, analizuję właśnie wielkie trójki, czyli Big 3, czy znaki zodiaku, że jak ktoś na przykład nie chce zaczynać od kosmogramu, od czegoś lżejszego, to poznać swój księżyc, ascendent i znak księżyc słoneczny. Również prowadzę konsultacje o manifestacji i do końca grudnia, można tak powiedzieć, jest nowa oferta Krok, która zdradza 12 świętych dni i nocy. Sekret 12 świętych dni i nocy, czyli okres między 24 a 25 grudnia do 5 stycznia, czyli przed 6 stycznia, czyli Trzema Królami. Rozpędziłam się. I to jest czas, który warto przeżyć świadomie, bo zakładamy wtedy fundament na 25 rok. Więc jeżeli takie tematy Was interesują i moja osoba Wam przypada do gustu, moja energia, mój taki chaos artystyczny, jestem zodiakalnym lwem, to też jest bardzo ważna informacja, która powinna być w CV uwzględniana, znaki zodiaku. <laughs> Więc jeżeli Wam się to podoba, zostawcie suba i przychodźcie tutaj na tą drugą platformę, tam będzie mniej więcej też na co dzień i możecie na przykład zamówić też analizę kosmogramu. Zapewniam Wam bardzo luźny, komfortowy vibe i dużo, dużo konkretnych informacji bez lania wody. A więc życzę Wam, u mnie jest wieczór, przyjemnego wieczorku, dnia, weekendu, wszystkiego najlepszego.